Dzień dobry, witam Was masa, dzień kolejny. Mamy dzisiaj wtorek, chyba dwudziestego pierwszego listopada, coś takiego. W każdym razie witam się z Wami dopiero teraz, mimo tego, że jest już godzina dziesiąta, bo rano wszystko oczywiście na speedzie robiłem. Dzisiaj musiałem rano jechać zrobić badania, bo jak wiecie, w czwartek mam umówionego dermatologa, więc będę musiał przynieść wszystkie badania, no i musiałem je dzisiaj zrobić. W związku z tym, że wczoraj był dzień nietreningowy, no to był to najlepszy dzień do tego, żeby zrobić te badania. No i teraz tak, jadłem wszystko, znaczy wstałem rano, zrobiłem szybko cardio, e, szybko się ukąpałem, zrobiłem żarcie na speedzie, popakowałem do, do pojemników, no i wybiegłem szybko, żeby zdążyć. I tak się spóźniłem piętnaście minut na personala, więc na szczęście miałem personala z bardzo wyrozumiałą osobą, więc to nie był żaden problem. Przyjechała troszkę później, ogarnęliśmy temat. Natomiast tutaj chodzi o to, że po prostu nie miałem czasu wcześniej ogarnąć tematu nagrywania. Dzisiaj generalnie mamy dzień tyłu uda, pośladka, chociaż nogi mam dalej tak spizgane, że nie wiem, jak ja zrobię tą serię końcową włączoną na czwórki na ostatnim ćwiczeniu, ale zobaczymy, co się jeszcze, jeszcze okaże. Idę do domu właśnie zjeść posiłek numer dwa, czyli ryż, kurczak i cukinia. Ktoś ostatnio pisał, czy, czy ja pokazuję tylko śniadanie. No w dziewięćdziesięciu procentach <laughs> niestety tak, ale to nie wynika z tego, że, że nie wiem co, tylko po prostu wydaje mi się, że pokazywanie każdego posiłku nie ma do końca sensu, bo jem codziennie dokładnie to samo, więc po prostu co jakiś czas robię update'y w formie dni jedzenia, gdzie sobie możecie zobaczyć dokładnie, co jem, ile jem, jak jem. Więc oczywiście, jeżeli ktoś sobie życzy albo myślicie, że jest to dobry pomysł, żeby pokazywać więcej tego jedzenia, nie ma problemu. Może tak też być. Dla mnie to żaden problem dograć Wam to jedzonko. No i co? I chyba tyle. Chowam, bo odpada mi ręka. W każdym razie żyję i zaczynamy kolejny dzień masy.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym voiceoverze. Tym razem jest to voiceover z treningu tyłu uda i pośladków z odrobinką bicepsa i czwóreczki. Generalnie zaczynam jak zawsze od przywodzicieli, przy czym teraz aktualnie pierwsze ćwiczenie wykonuję w rampie na dwadzieścia powtórzeń, zatem po, powoli z serii na serię zwiększam obciążenie, wykonując z każdą serią dwadzieścia powtórzeń, aż do momentu, w którym dojdę do takiego ciężaru, w którym nie będę w stanie przebić dwudziestu powtórzeń, czyli dwadzieścia upadek lub mniej niż dwadzieścia. Tutaj przyznam się, że generalnie Bardzo, bardzo jakby na styk się wbiłem z tym ciężarem, dlatego też na kolejną serię bardzo niewiele ściągnąłem, dlatego że czułem, że mam jeszcze na tyle dużo mocy, że mogę spokojnie zrobić, a zwłaszcza, że na końcu tutaj w drugiej serii mam max na powiedzmy, nie wiem, w okolicach piętnastu do dwudziestu powtórzeń, a następnie partial repsy, więc wykorzystałem sobie to, żeby całkowicie jakby zmęczyć te przywodziciele, a następnie Sylwia pomoże mi zbliżyć nogi do siebie i trzymam coś, co nazywa się takim static hold, czyli taka, taki e, izometryczne, można powiedzieć, spięcie. Oczywiście tutaj to izometryczne spięcie nie jest bardziej e, faza, wydłużona faza ekscentryczna, bym powiedział, ze względu na to, że ciężar jest na tyle duży, że wymusza jakby samoistnie na tych nogach, że one się, że tak powiem, luzują. Zresztą proponuję każdemu sobie sprawdzić taką metodę akurat na tym ćwiczeniu, bo jest to chyba najlepsze ćwiczenie do tego, żeby taki static hold zrobić właśnie, bo jest to no, niezwykle zabawne uczucie generalnie. Jeżeli ktoś nie próbował, to pewnie ciężko to będzie wytłumaczyć, ale jest to absolutnie bezwładny ruch opadania i rozciągania tych nóg, bez uczucia tego rozciągania, co jest dziwne. Zatem no, jest to bardzo, bardzo ciekawa metoda i ja bardzo ją lubię, zwłaszcza w tym ćwiczeniu, chociaż mam to też w ćwiczeniu następnym, które zobaczycie zaraz, a dokładnie w uginaniu leżąc. Oczywiście tutaj mam rotację, więc robię sobie raz w tygodniu uginanie stojąc, raz w tygodniu uginanie leżąc. Oczywiście w obu tych treningach robię je unilateralnie, czyli jednonóż, ze względu na to, że mogę się po prostu dużo, dużo mocniej skupić na, na tych mięśniach dwugłowych uda, na tym kontrakcji. I tutaj również wykonuję rampę, zatem ciężar, jak widzicie, nie jest powalający, dlatego że żeby dojść do tego ciężaru, wykonałem chyba cztery albo pięć serii, już nawet nie pamiętam, bo chyba zacząłem od piątki, później siedem i pół, dziesięć, dwanaście i pół, piętnaście, chyba siedemnaście i pół, tak mi się wydaje, więc jakoś tak to wyglądało. No i do tego momentu już ta dwójka była na tyle zmęczona, że naprawdę więcej ciężaru nie było mi potrzebne, zresztą nie było możliwości zrobić więcej, więcej ciężaru. No i tutaj też celowałem na piętnaście tym razem do, do upadku w takiej rampie. Następna seria to jest seria, w której celuję, wybaczcie, w której celuję po prostu na maksa z uwzględnieniem delikatnego ściągnięcia, czyli około piętnaście procent ciężaru ściągnąłem po prostu dwa i pół na stronę i tutaj również Sylwia pomoże mi wykonać ten static hold, przy czym tutaj ten, to zatrzymanie statyczne w górze nie jest może aż tak wizualnie efektywne ze względu na to, że jak widzicie na, na tej maszynie w ogóle całkowite spięcie u góry jest bardzo trudne, a zwłaszcza w momencie, w którym robicie serię do upadku, następnie robicie połowiczne powtórzenia, gdzie już całkowicie macie zmęczoną nogę, że nie ma w ogóle możliwości żadnej kontrakcji, no to ciężkie jest utrzymanie tego statycznego holdu, ale Jak widzicie, walczy tutaj bardzo, bardzo mocno i no niesamowite jest napięcie na tylnej części uda, więc jak ktoś ma zwłaszcza problemy na przykład z wyczuciem tego tyłu uda w jakimkolwiek ćwiczeniu, to myślę, że to jest w ogóle zajebista opcja, żeby sobie przynajmniej na jakiś czas w trening wpleść, albo jako pierwsze ćwiczenie w treningu właśnie tyłu uda, żeby po prostu to czucie mięśniowe bardzo mocno złapać, bo jest to naprawdę kozacka, kozacka opcja do tego. No nie da się po prostu wykonać to ćwiczenie do upadku mięśniowego, następnie zrobić to zatrzymanie statyczne i nie poczuć uda, bo no nie wiem, które mięśnie mógłby tutaj odciążać, zwłaszcza że jest to naprawdę bardzo izolowany ruch, przynajmniej na tej maszynie, którą ja mam, bo ona stabilizuje dość mocno i odcinek lędźwiowy, i kolano w pozycji takiej zablokowanej, więc tutaj naprawdę ciężko jest cokolwiek oszukać. Zresztą sami widzicie, że, że no, no nie ma tutaj za wiele ruchów w innych partiach niż tylko i wyłącznie zgięcie stawu kolanowego, więc naprawdę no polecam, polecam na pewno sprawdzić. Kolejnym ćwiczeniem jest nadal izolowane ćwiczenie na tylną część uda, przy czym tutaj nagrałem Wam serię, która, której nawet nie policzyłem. <laughs> Nagrałem Wam, można powiedzieć, rozgrzewkę. Myślałem, że to będzie już ciężar taki odpowiedni na to, żeby wykonać tak zwane dwadzieścia jeden, czyli siedem powtórzeń w zakresie skróconym od gó-, od góry do połowy ruchu, siedem w zakresie skróconym od połowy ruchu do dołu i siedem w zakresie pełnym, aczkolwiek no, okazało się to stosunkowo lekkie. Było bardzo blisko upadku, powiedziałbym, że takie, że no, było blisko upadku, natomiast nie byłem usatysfakcjonowany, więc nie liczyłem tego, ale już nie chciałem sobie po prostu kolejnych serii psuć, więc skoro nagrałem Wam to, to postanowiłem, że ogólny zarys załapiecie, o co dokładnie chodzi w tym ćwiczeniu. Ja po prostu zrobiłem dodatkowe trzy serie, ym, takich dwudziestu, takich dwudziestojedynek na tym właśnie uginaniu, tylko że z, ze sztabką więcej, bo po prostu no, y, ta sztabka więcej to był taki idealny pułap na to, żeby dojść sobie w tych dwudziestu jeden do, do absolutnego upadku. E, no i to w zasadzie tyle na to ćwiczenie. E, kolejnym ćwiczeniem, e, był hip thrust na suwnicy Smitha. Ja tutaj rotuję co tydzień między hip thrustem a między, e, ciągiem na prostych nogach. E, widzicie, tutaj na kiju jest dwieście sześćdziesiąt kilo, e, przy czym no, ja robię taki ciężar tylko i wyłącznie jak mam Sylwię obok siebie, bo nie da się wręcz odblokować Smitha, no niestety z takim ciężarem już, bo ten Smith jest, y, ogólnie fajny, ale przy większych ciężarach jest naprawdę bardzo duży problem z tym, żeby jakkolwiek, w jakikolwiek sposób, mm, zablokować czy odblokować maszynę, y, więc no tak to wygląda.
Ach, wybaczcie. Nie wiem, czy wytnę to kichnięcie, czy nie, bo <laughs> pewnie Wam przeszkodziło dość mocno. W zasadzie tutaj druga seria back-off na, nie pamiętam ile, dwieście chyba kilogramów. Ściągnąłem po talerzu, więc tak, dwieście kilogramów. No i co? No i w zasadzie no dwieście dwadzieścia, przepraszam. No i w zasadzie tutaj wykonuję już, w pierwszej serii wykonywałem w granicach ośmiu do dziesięciu powtórzeń. Druga seria to jest granica dwunastu do piętnastu powtórzeń, również do upadku i potem przechodzę już na serie łączone, tak żeby sobie pośladek mocno dopalić, bo tutaj wykonuję odwodzenia w zakresie między trzydzieści a czterdzieści powtórzeń do absolutnego upadku. Ja sobie dobieram taki ciężar, żeby zrobić to powiedzmy dwadzieścia pięć do takiego absolutnego zajazdu, a następnie robię tyle przerw, żeby te trzydzieści pięć czterdzieści zrobić i później bezpośrednio po tym lecę na takie, taki hack squat horyzontalny, można powiedzieć, tak to się chyba nazywa. W każdym razie nie klasyczny, a w takiej wersji trzy czwarte, to znaczy wychodzę tylko do trzech czwartych góry ruchu i wykonuję sobie ten, ten połowiczny zakres ruchu, głównie po to, żeby cały czas właśnie pośladek utrzymać w napięciu, bo tutaj chodzi przede wszystkim właśnie o, o, o tył uda, o pośladek, o to, żeby jeszcze tej objętości nałapać tą tylną taśmę, mimo tego, że jest to ruch wypychania nogami, to w takiej płaszczyźnie, w ustawieniu nóg, które ja mam, ten tyłek dość mocno łapie, zresztą czuć to naprawdę, że, że ten tyłek pali. Nagranie, no sorki, nie, nie do końca to pewnie będzie to dobrze widać, bo nie miał mi kto nagrać. Sylwia robiła tam chyba serię, albo nie wiem co robiła, że jej nie było, więc musiałem poradzić sobie samodzielnie, więc macie takie, a nie inne <laughs> nagranie, ale chyba każdy załapie, o co chodzi, czyli schodzimy maksymalnie do samego dołu waszych możliwości i wychodzimy tylko mniej więcej trzy czwarte poziomu do góry, tak żeby pośladek cały czas w dole miał bardzo mocne rozciągnięcie, żeby dwójka cały czas miała bardzo mocne rozciągnięcie, czwórki były również w napięciu, no i pracujemy sobie na takim skróconym zakresie w granicach dwudziestu do dwudziestu pięciu powtórzeń do absolutnego upadku mięśniowego. No i w zasadzie jeżeli chodzi o tył uda, o pośladki, o te czwórki, to już tyle na, na ten trening i bezpośrednio po tym przeszedłem sobie po prostu na trening ramion, trening bicepsów, który też wykonuję w rampie i w rampie na dwanaście powtórzeń, zatem jak dojdę do dwunastu powtórzeń, to robię jeszcze po prostu dwie dodatkowe serie na tym samym ciężarze. Przy czym tutaj, co jest dość ważne, żeby wspomnieć, ja normalnie powinienem wykonywać tak zwany drag curl, czyli uginanie sztangi przy ciele, można powiedzieć, ale w związku z tym, że to ćwiczenie czuję dużo, dużo słabiej, to w, dziś, w tym treningu dzisiejszym postanowiłem sobie przejść na maszynę, którą czuję Absolutnie fenomenalnie. Nie znalazłem jeszcze nigdy w życiu maszyny żadnej, na żadnej siłowni, w którym, w której czuję bicepsy lepiej, więc po prostu stwierdziłem, że sprawdzę, jak to wygląda względem tego ćwiczenia. No i nie wiem, może jak Luki zobaczy, to powie, czy, czy akceptuje, czy nie akceptuje, no bo generalnie ruch jest dokładnie ten sam co w drag curlu, bo łokieć mam cofnięty bardzo mocno do tyłu, ale mogę to zrobić raz, że unilateralnie i lepiej się wczuć ten biceps, a dwa, że po prostu z dużo, dużo lepszym czuciem. No i na koniec bardzo podobne ćwiczenie, aczkolwiek tam głównym zakresem jakby był zakres spięcia, tutaj głównym zakresem jest zakres rozciągnięcia, bo staram się zatrzymać na sekundkę w pełnym rozciągnięciu, łokieć cofnięty do tyłu, bark wycofany, wy-, wysunięty do przodu, tak żeby klatka do przodu, żeby można było właśnie ten mięsień dwugłowy ramienia bardzo mocno w dolnej części ruchu rozciągnąć. I tutaj już tylko dwie serie w granicach dwudziestu powtórzeń. Ja się trochę przestrzeliłem z ciężarem w pierwszej serii, zatem wyszło z tego tak naprawdę chyba siedemnaście czy piętnaście powtórzeń, już nawet nie pamiętam, ale zarys ogólny myślę, że jest do załapania. I to w zasadzie tyle. Po tym zrobiłem dwa ćwiczenia na brzuch, czyli wznosy nóg, a nie, w zasadzie zrobiłem scyzoryki na ławeczce i następnie spięcia brzucha na maszynie siedząc. I to by było w zasadzie na dzisiejszy trening tyle. Trening bardzo dobry, byłem mega zadowolony, także tyle. Widzimy się później.
Zanim Sylwia sobie przygotuje jedzenie swoje po treningu, ja już tutaj swoje mam, czyli sto pięćdziesiąt gramów piersi, a sto pięćdziesiąt gramów piersi, co mówię, sto pięćdziesiąt gramów ryżu, odrobinę szpinaku i sto, trzysta, przepraszam, pięćdziesiąt gramów mintaja. I w zasadzie to jest mój posiłek potreningowy, ostatnio cały czas odrobinę sriraczy, bo sriracha to życie, więc generalnie tak to wygląda. Powiem Wam, że trening bardzo, bardzo dobry, jestem mega zadowolony. Mimo tego, że idąc na trening się czułem jak gówno, chciało mi się mega, bo coś mi kurwa w plecy weszło, nie wiem czy po ostatnich ciągach, czy o co to chodzi, ale nie wiem, czy może źle spałem, obojętne, w każdym razie czułem się jakbym był, jakbym miał grypę jakąś, ale poszedłem na trening, zrobiłem porządne, porządną rozgrzewkę i się obudziłem i trening naprawdę kozacki, więc sprawdza się, że im mniej się chce, tym bardziej się powinno, bo zapierdalać trzeba. Jeszcze muszę zrobić, nie wiem, ale chyba dwa tysiące kroków gdzieś po domu. Ciężko mi powiedzieć, bo oczywiście, jak się można było spodziewać, padł mi zegarek w trakcie. Właśnie teraz sobie muszę go naładować, dobrze sobie przypomniałem. Eee, także nie wiem nawet ile tych kroków, ale wiem, że idąc na siłkę miałem prawie pięć tysięcy. Na siłkę mam pewnie, nie wiem, z tysiąc kroków, więc powiedzmy, że te siedem tysięcy w jedną i w drugą byłoby, to dla bezpieczeństwa zrobię dwa tysiące, żeby mieć tu pewność, że, że zrobiłem te swoje zakładane osiem. No i w zasadzie to jest tyle z takich obowiązków, które gdzieś tam sobie codziennie narzucam. No niestety
Może się jakoś zaktualizuje, może mi zegarek, znaczy telefon policzył kroki. Hard to say. Chyba nie. No mniejsza o to. W każdym razie ja zrobię jeszcze pewnie z dwa tysiące kroków i to w zasadzie tyle. Pokażę Wam jeszcze posiłek ostatni, bo ostatnio zmieniłem z ziemniaków na e, płatki owsiane, bo po prostu mam ochotę na coś słodkiego na noc. E, I to w zasadzie jedyny powód. Dobra. Zabieram się za żarcie, włączamy Beer Meat Food i widzimy się później. Kończymy na dzisiaj. Ostatni posiłek to sto pięćdziesiąt gramów piersi z indyka, siedemdziesiąt dokładnie <laughs> gramów cukinii, bo tyle mi zostało, odrobinę ketchupu. I tutaj mamy pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, odżywka białkowa, miarka, dokładnie smak white chocolate coconut. Nie polecam tego smaku, smakuje jak nic. No i to jest zrobione z kakao i z dwudziestoma gramami masła migdałowego w formie takiej polewy na górę. I to w zasadzie tyle. Widzimy się jutro o godzinie osiemnastej dwanaście. Do zobaczenia.